Kacper Wójcik zarządzał swoim życiem tak, jak zarządzał swoją korporacją, z bezwzględną precyzją, chłodną logiką i zerową tolerancją dla błędów. Jego penthouse w centrum miasta był pomnikiem tego etosu, lśniące powierzchnie, minimalistyczne meble i paleta barw ograniczona do szarości, czerni i bieli. Było to miejsce, w którym kurz nie miał prawa osiąść, a poduszka na kanapie nie mogła być przesunięta nawet o centymetr. W ciągu ostatnich 2 miesięcy ta obsesyjna potrzeba kontroli doprowadziła do zwolnienia 7 gosposi. Każda z nich, w oczach Kacpra, popełniła niewybaczalny grzech, jedna zostawiła odcisk palca na szklanym stoliku, inna ułożyła książki na półce w porządku alfabetycznym zamiast według koloru grzbietu, a jeszcze inna odważyła się zanucić pod nosem podczas odkurzania, zakłócając sterylną ciszę apartamentu. W tym uporządkowanym i zimnym świecie istniała jedna zmienna, której Kacper nie potrafił kontrolować, jego 6-letni syn, Leo. Od śmierci żony Marii 3 lata temu, chłopiec stawał się coraz cichszy i bardziej wycofany. Poruszał się po ogromnym mieszkaniu jak duch, jego mała postać ginęła w przestronnych, pozbawionych życia pokojach. Kacper kochał syna, był o tym głęboko przekonany, ale jego miłość wyrażała się w zapewnianiu bezpieczeństwa finansowego, najlepszych zabawek i prywatnej edukacji. Nie potrafił ofiarować mu tego, czego Leo pragnął najbardziej: ciepła, uwagi i odrobiny chaosu, który jest nieodłącznym elementem dzieciństwa. Każdy śmiech syna, który odbijał się echem od pustych ścian, wydawał się Kacprowi raczej zakłóceniem porządku niż powodem do radości. Ósmą kandydatką była kobieta o imieniu Anna Kowalska. Jej CV nie wyróżniało się niczym szczególnym, a jej wygląd był równie zwyczajny. Miała ciepłe, brązowe oczy, które zdawały się patrzeć na świat ze spokojem i wyrozumiałością, cechami, których Kacper nie cenił w biznesie i nie rozumiał w życiu. Kiedy siedziała naprzeciwko niego w jego gabinecie, nie okazywała zdenerwowania, które widział u jej poprzedniczek. Słuchała jego długiej listy zasad i wymagań z uprzejmą uwagą, kiwając głową w odpowiednich momentach. Czystość jest absolutnym priorytetem. Nie toleruję bałaganu, opóźnień ani osobistych rozmów telefonicznych w godzinach pracy. Pana Leo ma swój harmonogram zajęć, którego należy ściśle przestrzegać. Pańskie obowiązki są jasno określone w umowie. Czy są jakieś pytania? Zakończył swój monotonny wykład, spoglądając na nią znad swoich drogich okularów. Anna uśmiechnęła się delikatnie. Tylko jedno. Czy Leo lubi naleśniki? Pytanie zbiło Kacpra z tropu. Zmarszczył brwi, próbując przypomnieć sobie ostatni raz, kiedy jadł z synem coś innego niż posiłek przygotowany przez catering. Nie jestem pewien. Proszę trzymać się menu ustalonego przez dietetyka. Mimo tego dziwnego początku, Kacper zatrudnił Annę. Agencja była już zmęczona jego ciągłymi prośbami, a on potrzebował kogoś natychmiast. Postanowił dać jej tydzień.
Był pewien, że znajdzie powód, by ją zwolnić znacznie wcześniej. Pierwsze dni upłynęły bez incydentów. Dom lśnił czystością, posiłki były podawane na czas, Anna poruszała się po mieszkaniu z cichą wydajnością. Jednak Kacper zaczął zauważać drobne, subtelne zmiany. Na parapecie w kuchni pojawiła się mała doniczka z bazylią. W salonie, na stoliku do kawy, leżała otwarta książka z bajkami, której nie kupił. Co najbardziej go niepokoiło, to dźwięki dochodzące z pokoju Leo, cichy śmiech, którego nie słyszał od lat. Pewnego popołudnia, wracając wcześniej z pracy, zastał w salonie scenę, która go zamurowała. Anna i Leo siedzieli na podłodze, otoczeni klockami. Budowali skomplikowaną wieżę, a Leo z ożywieniem opowiadał o każdym jej elemencie. Chłopiec, który zwykle komunikował się monosylabami, teraz trajkotał bez przerwy, jego oczy błyszczały z podekscytowania. Kacper stał w drzwiach niezauważony, czując dziwną mieszankę irytacji i czegoś innego, czego nie potrafił nazwać. To było naruszenie zasad, to był chaos. Ale widok uśmiechniętej twarzy syna poruszył w nim jakąś dawno zapomnianą strunę. Nie skomentował tego. Wycofał się do swojego gabinetu i próbował skupić się na pracy, ale obraz roześmianego syna nie dawał mu spokoju. W jego sterylnym świecie pojawił się kolor, a on nie wiedział, co z tym zrobić. Zamiast czuć wdzięczność, czuł niepokój. Anna naruszała granice, wprowadzała do jego domu emocje, od których tak starannie się odgrodził po śmierci Marii. Postanowił obserwować ją baczniej, szukając pretekstu, by zakończyć tę niepokojącą sielankę. Zauważył, że Anna rozmawiała z Leo nie jak z dzieckiem, które trzeba obsłużyć, ale jak z małym człowiekiem. Pytała go o zdanie, słuchała jego fantastycznych opowieści o smokach i kosmitach i traktowała je z powagą. Pewnego dnia znalazła w szufladzie stare kredki i blok rysunkowy, których Kacper nie widział od pogrzebu żony. Maria uwielbiała rysować z synem. Anna po prostu położyła je na biurku chłopca. Następnego wieczoru Kacper znalazł na swojej poduszce rysunek. Przedstawiał trzy postacie trzymające się za ręce, wysoką, niezgrabną figurę z teczką, małego chłopca pośrodku i kobietę z ciepłym uśmiechem. Nad ich głowami świeciło wielkie, żółte słońce. Kacper długo wpatrywał się w kartkę. Poczuł ukłucie w sercu, bolesne i ostre. To był pierwszy rysunek, jaki Leo dał mu od lat. Zamiast go wzruszyć, poczuł gniew. Gniew na Annę, która wkraczała na teren zarezerwowany dla wspomnień o Marii. Zdecydował, że to koniec. Nazajutrz ją zwolni. Powód był już gotowy, nieuprawnione ingerowanie w sferę prywatną rodziny.
Brzmiało profesjonalnie i ostatecznie. Z tą myślą zasnął, ściskając w dłoni pognieciony rysunek syna. Jednak następnego dnia wszystko się zmieniło. Kacper wrócił do domu w południe, ponieważ ważne spotkanie zostało odwołane. Wszedł do mieszkania cicho, z zamiarem wezwania Anny do gabinetu i wręczenia jej wypowiedzenia. Kiedy przechodził obok salonu, usłyszał głosy. Zatrzymał się, a to, co zobaczył i usłyszał, wstrząsnęło nim do głębi. Leo stał na środku pokoju, z rączkami opartymi na biodrach, dokładnie tak, jak często robił to Kacper, gdy był niezadowolony. Jego mała twarz była wykrzywiona w grymasie surowości, który był groteskową karykaturą jego własnego wyrazu twarzy. Patrzył na Annę, która klęczała na podłodze, wycierając niewidzialny pyłek z nogi stołu. To jest niedopuszczalne, Anno, powiedział Leo, a jego głos, zwykle cichy i nieśmiały, był teraz nienaturalnie ostry i władczy. Był to niemal doskonałe naśladowanie tonu Kacpra. Ta plama. Widzę ją stąd. Jest pani całkowicie niekompetentna, Kacper poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Słyszał te słowa wcześniej. Sam je wypowiedział. Do gosposi numer 5, która nie zauważyła kropli wody na chromowanym kranie. Anna spojrzała na Leo, a w jej oczach nie było strachu ani urazy, tylko łagodny smutek. Masz rację, Leo. Postaram się bardziej, ale chłopiec nie przestawał. Kontynuował swoją okrutną grę, nieświadomy, że jego ojciec jest świadkiem. Staranie się to za mało. Oczekuję perfekcji. W tym domu nie ma miejsca na błędy. Jesteś zwolniona, to ostatnie zdanie uderzyło w Kacpra z siłą fizycznego ciosu. Jesteś zwolniona, słowa, które tak łatwo przychodziły mu na usta, wypowiedziane przez jego własnego syna, brzmiały potwornie. W jednej chwili zobaczył siebie w lustrze zimnego, bezdusznego tyrana, który swoją obsesją na punkcie porządku zatruwał jedyną osobę na świecie, która powinna być dla niego najważniejsza. Nie uczył syna dyscypliny i dążenia do doskonałości. Uczył go okrucieństwa. Uczył go, jak ranić innych. Uczył go, jak być samotnym. Wstrząs był tak silny, że Kacper musiał oprzeć się o framugę drzwi, żeby nie upaść. Cały jego świat, zbudowany na fundamencie kontroli i porządku, rozpadł się w pył. Zrozumiał, że problemem nie były niekompetentne gosposie. Problemem był on sam. Jego chłód, jego dystans, jego niezdolność do radzenia sobie z żałobą, wszystko to skraplało się w toksyczną atmosferę, w której jego syn uczył się, że okazywanie władzy jest ważniejsze niż okazywanie serca. Wkroczył do salonu.
Dźwięk jego kroków sprawił, że Leo podskoczył i odwrócił się. Gdy zobaczył ojca, jego maska surowości opadła, a na jej miejsce pojawił się strach. Był pewien, że czeka go kara za bycie niegrzecznym. Anna również wstała, jej twarz wyrażała troskę. Kacper nie spojrzał na Annę. Jego wzrok był utkwiony w przerażonej twarzy syna. Zrobił coś, czego nie robił od lat. Zamiast stanąć nad nim, górując swoją postacią, ukląkł na jedno kolano, aby znaleźć się na poziomie oczu chłopca. Leo, zaczął, a jego głos załamał się. Musiał odchrząknąć i spróbować ponownie. Leo, przepraszam, chłopiec patrzył na niego z niedowierzaniem. Słowo przepraszam z ust jego ojca było czymś tak obcym, jak śnieg w środku lata. To, co powiedziałeś, te okropne rzeczy, które powiedziałeś Annie, to moja wina, kontynuował Kacper, czując, jak w jego oczach zbierają się łzy. Słyszałeś, jak ja tak mówiłem, prawda? I myślałeś, że tak trzeba. Że tak postępują dorośli. Pomyliłem się, synu. Bardzo się pomyliłem. To nie jest siła. To jest słabość. I przepraszam, że cię tego uczyłem, łzy spłynęły po jego policzkach. Po raz pierwszy od śmierci Marii pozwolił sobie na okazanie słabości przed kimkolwiek. Sięgnął i przyciągnął Leo do siebie, obejmując go mocno. Chłopiec na początku był sztywny, zszokowany, ale po chwili jego małe ramiona oplotły szyję ojca i wtulił się w niego, jakby chciał nadrobić wszystkie lata straconych uścisków. Kacper trzymał syna w ramionach, czując, jak jego małe ciało drży od cichego płaczu. Po długiej chwili podniósł wzrok na Annę, która stała w milczeniu, patrząc na nich ze łzami w oczach. Anno, powiedział, jego głos był wciąż chrapliwy od emocji. Chciałem panią dzisiaj zwolnić. Anna skinęła głową, jakby spodziewała się tego. Ale teraz, zawahał się, szukając odpowiednich słów. Teraz proszę, żeby pani została. Nie tylko jako gosposia. Potrzebujemy pani. Ja potrzebuję pani pomocy. Nie wiem, jak być ojcem, Anno. Myślałem, że wystarczy zapewnić mu wszystko, ale zniszczyłem to, co najważniejsze. Proszę, zostań i pomóż mi to naprawić. To było wyznanie, które kosztowało go całą dumę, jaką w sobie nosił. Było to przyznanie się do porażki, ale jednocześnie był to pierwszy krok w kierunku prawdziwego zwycięstwa. Anna podeszła bliżej. Jej twarz była pełna współczucia. Zostanę, panie Kacprze. Oczywiście, że zostanę, a potem dodała cicho. Myślę, że Maria byłaby z pana dzisiaj bardzo dumna. Wspomnienie imienia żony, wypowiedziane z taką delikatnością, nie zabolało go tak jak zwykle. Zamiast tego przyniosło ulgę, jakby ktoś otworzył okno w dusznym pokoju. Tego wieczoru po raz pierwszy od 3 lat Kacper nie wrócił do swojego gabinetu po kolacji. Zamiast tego usiadł z Leo i Anną na podłodze w salonie i pomógł im dokończyć wieżę z klocków. Była krzywa i niestabilna i w każdej chwili groziła zawaleniem.
Była absolutnie nieperfekcyjna. I była najpiękniejszą rzeczą, jaką Kacper widział od bardzo dawna. Przez następne tygodnie i miesiące dom Kacpra powoli się zmieniał. Sterylna cisza została zastąpiona przez śmiech, muzykę i ożywione rozmowy. Szare ściany zaczęły ozdabiać kolorowe rysunki Leo. W kuchni często unosił się zapach świeżo pieczonego ciasta. Kacper uczył się na nowo być ojcem. Uczył się słuchać, zamiast wydawać polecenia. Uczył się bawić, brudzić sobie ręce i śmiać się z samego siebie. Zaczął wychodzić wcześniej z pracy. Czasami zabierał Leo do parku, gdzie razem grali w piłkę. Innym razem całą trójką jechali za miasto, na piknik. Anna była zawsze przy nich, nie jako pracownik, ale jako cichy, stabilny filar ich nowo powstającej rodziny. To ona nauczyła Kacpra, jak czytać bajki na dobranoc, używając różnych głosów dla każdej postaci. To ona pokazała mu, jak upiec naleśniki, które Leo tak uwielbiał. Pewnej soboty, kilka miesięcy po tym przełomowym dniu, Kacper znalazł Annę i Leo w ogrodzie na dachu, który był nieużywany od lat. Razem sądzili w donicach kwiaty. Kacper podszedł do nich, zdjął marynarkę i bez słowa ukląkł w ziemi obok syna. Leo spojrzał na niego, a jego twarz rozjaśnił szeroki, szczery uśmiech. Tato, brudzisz sobie spodnie, powiedział z rozbawieniem. Kacper roześmiał się, prawdziwym, głębokim śmiechem. Wziął garść ziemi i żartobliwie posmarował nią nos syna. To tylko spodnie, synu. Można je wyprać. Niektórych rzeczy nie da się tak łatwo naprawić. Jego wzrok spotkał się ze wzrokiem Anny ponad głową chłopca. W jej oczach widział uznanie i ciepło, które stały się dla niego równie ważne jak oddech. Zrozumiał, że przez lata budował wokół siebie fortecę ze szkła i stali, myśląc, że chroni go to przed bólem. W rzeczywistości więził w niej siebie i swojego syna. Dopiero kiedy pozwolił komuś z zewnątrz zburzyć te mury, odkrył, czym jest prawdziwy dom. Dom nie był miejscem idealnego porządku, ale przestrzenią wypełnioną miłością, akceptacją i zapachem naleśników. A on, Kacper Wójcik, prezes i tytan biznesu, w końcu zrozumiał, że jego największym osiągnięciem nie były miliony na koncie, ale uśmiech na twarzy jego syna. I za to był wdzięczny ósmej gosposi, która nie została zwolniona.